Już jesteśmy, tak? Proszę Państwa, stoimy przed jednym z dwóch domów. Tam jest drugi drewniany. Dwa drewniane domy, które powstały w końcu XIX wieku. Jest to sanatorium. Było, przepraszam, było, bo w tej chwili to jest dom komunalny, natomiast kiedyś było to na początku było to sanatorium felczera Józefa Przygody. Pierwsze żydowskie sanatorium w Otwocku. Jeszcze XIX-wieczne, w końcu XIX wieku powstało. Jak pisano, jak reklamowano, posiadało specjalną kuchnię dla Izraelitów, czyli podawano tu koszerne posiłki. Leczono gruźlicę. Było to sanatorium gruźlicze. Po swoim ojcu, felczerze Józefie Przygodzie, kierowanie tym sanatorium przejął Władysław Przygoda, doktor Władysław Przygoda, który studiował w Monachium, a praktykował we Włoszech u słynnego profesora Carlo Forlaniego. Profesor Carlo Forlani wynalazł metodę leczenia gruźlicy przy pomocy sztucznej odmy. I doktor Przygoda, doktor Władysław Przygoda po raz pierwszy tę metodę zastosował w Polsce. On kierował tym sanatorium do 1937 roku, kiedy zmarł. Sanatorium funkcjonowało jeszcze do wojny i w czasie okupacji tutaj mieściła się, tutaj była siedziba Judenratu, czyli Żydowskiej Rady Getta. Każde getto miało swój judenrat, warszawskie getto też, o tym opowiem za tydzień. Proszę Państwa, idziemy w tej chwili prosto do ulicy Reymonta.
To trzy były dwie, one zwykle są trzy. Trochę po Mariensztacie, trochę tam dochodzimy, zbliżymy się do ulicą Żeromskiego.